Myślę, że z czystym sumieniem można powiedzieć, że Malibu Express to szczytowe osiągnięcie V H S-owego kiczu oraz tandety lat osiemdziesiątych.
Widziałaś, dziewczyno? Się skacze, się pływa. Ciałko też mam zajebiste, bajerka jest.
Fabuła Malibu Express to tylko i wyłącznie pretekst do ciągłego, nieprzerwanego, a wręcz odrobinę natarczywego paradowania półnagich, jak również w pełni nagich kobiet na ekranie. Andy Sidaris nigdy nie udawał, że jego scenariusze są więcej warte niż te kilka kartek papieru, na których zostały napisane. A jego największą dumą były modelki Playboya za każdym razem wymieniane z nabożną czcią w czołówkach filmów. Myślę, że jeśli w latach dziewięćdziesiątych zobaczyłbym okładkę Malibu Express w wypożyczalni, to bez wahania sięgnąłbym po tą kasetę, a jednym z głównych powodów byłby główny bohater i jego wąs. Ale o tym wąsie opowiem wam za chwilę. Andy Sidaris tworzył dokładnie takie filmy, jakie chciał. Filmy, które wymykają się tradycyjnym kategoriom dobrych i złych filmów. I te produkcje zarazem idealnie wpasowywały się w wymagania i oczekiwania młodych chłopaków z lat osiemdziesiątych. Półnagie laseczki, naciągana akcja, tanie wybuchy i niemalże nieistniejąca fabuła oferowały rozrywkę, na którą zawsze znajdowali się amatorzy. I choć krytycy wyśmiewali filmy Andy'ego Sidarisa jako tandetne softcore z pistoletami, to jego filmy zarabiały krocie w epoce V H S. W normalnym, logicznym świecie Malibu Express przyciągnąłby nasz wzrok, a potem wylądowałby na półce z filmami, które ogląda się tylko raz, po czym udaje się, że tak naprawdę wcale się tego filmu nie oglądało. Jednak kino lat osiemdziesiątych rządziło się swoimi prawami, a Andy Sidaris robiący erotyczne komedie akcji, no może z niewielkim udziałem komedii i akcji, stał się w pewnych kręgach twórcą kultowym. Jego filmy nie do końca nadają się do oceniania, ponieważ ogląda się je nie pomimo ich wad, a właśnie z ich powodu. Z powodu ich odklejenia od rzeczywistości i jeśli miałbym zgadywać, to powiedziałbym, że filmy jak Malibu Express stały się kultowe z jednego prostego powodu. Takich filmów się po prostu już nie robi. Malibu Express możesz obejrzeć bez dźwięku, a i tak będziesz doskonale wiedział, o co w nim chodzi. Ten film próbuje przez chwilkę udawać, że ma fabułę. Jakaś afera szpiegowska, bogaci ludzie, komputerowe tajemnice, trup, drugi trup i Cody, główny bohater, który wygląda, jakby wpadł tam zupełnym przypadkiem i nie do końca wiedział, co robi.
Ale to wszystko to tani pic na wodę fotomontaż. Fabuła to pretekst i to nawet nie pretekst do akcji, to pretekst do pokazywania kolejnych scen topless wypełniających dziury w scenariuszu. Tym, co najbardziej rzuca się w oczy podczas oglądania, jest fabuła, a w zasadzie kompletny brak jej spójności, ponieważ przypomina ona bardziej taki zestaw przypadkowych scen połączonych obecnością prywatnego detektywa, czyli Cody'ego Abilena. A skoro o nim mówimy, to główny bohater, czyli wspomniany Cody Abilene, to taka niskobudżetowa wersja Toma Sellecka z Magnum P I. W przeciwieństwie jednak do innych gwiazdek filmów Sidarisa, gra go solidny aktor drugoplanowy z bardzo charakterystycznym atrybutem. Pomimo że Cody prowadzi samochód, jakby dopiero odebrał prawo jazdy, nie potrafi strzelać, a jego umiejętności dedukcyjne są na poziomie kapitana z milicji obywatelskiej, to Cody ma wąs. I to nie byle jaki wąs. To wąsior, wąsisko, które sprawia, że wszystkie napotkane na jego drodze kobiety samemu wskakują do łóżka. Do tego nosi przyciasne dżinsy, a swoje Magnum czterdzieści cztery przechowuje w walizce w krowiołaty. Cody'ego poznajemy na strzelnicy, gdzie dumnie demonstruje swój brak umiejętności strzeleckich. Następnie spędza namiętne chwile z June Knockers w typowym warsztacie z lat osiemdziesiątych, po czym wraca na jacht stylizowany na wagon pociągu o nazwie nomen omen Malibu Express. Odwiedzają go Fay May, a ich rola polega głównie na tym, by zakłócić spokój Cody'ego w sposób możliwie jak najbardziej erotyczny. Następnie pojawia się kontesa Luciana, ubrana jak kosmiczna kurtyzana, może nie aż tak bardzo okazyjnie jak w Battle Beyond the Stars,
Stimulate his solenoid. Tingle, dingle, dangle, prangle his transistors.
ale zawsze. Cody dostaje od niej zlecenie detektywistyczne, a dalej robi się coraz bardziej chaotycznie. Poznajemy rodzinę Chamberlainów mieszkającą w Bel Air, która okazuje się prawdziwą galerią osobliwości. Pojawiają się kolejne trupy, a Cody z jakiegoś nikomu nieznanego powodu za każdym razem zamiast na policję dzwoni na seks linię. Krytycy często podkreślają, że Sidaris robił filmy nie z niewiedzy, ale z wyboru. Nonsens był dla niego narzędziem, przesada estetyką, a seksualność to było paliwo, które napędzało jego twórczość. Dlatego właśnie w jego filmach wszystko może być nieprawdziwe i nielogiczne. Gdy fabuła traci impet, Sidaris wprowadza na ekran kolejną scenę erotyczną z udziałem Playboy Playmates lub podobnych gwiazdeczek pełniących funkcję narracyjnych przerywników, które to z kolei mają odwrócić uwagę od braku sensu. Całości dopełniają przesadnie tandetne dialogi oraz akcja, która operuje logiką kreskówkowej przesady.
Mimo że Malibu Express jest fatalny na każdym normalnym poziomie, to mimo wszystko nie jest nudny. To jest taki paradoks Sidarisa. Są trochę jak takie tanie produkty, które znamy z lat osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych. Niby plastikowe, niby kiczowate, niby nic nie warte, ale człowiek ciągle do nich wraca, ciągle po nich sięga i zastanawia się, no zobaczmy, co czeka na mnie tym razem, co dostanę tym razem. Myślę, że z czystym sumieniem można powiedzieć, że Malibu Express to szczytowe osiągnięcie V H S-owego kiczu oraz tandety lat osiemdziesiątych. Malibu Express wymyka się typowym kategoriom i jest go bardzo trudno polecić jako dobry film. Jeżeli natomiast potraktujemy go jako artefakt z lat osiemdziesiątych, jako znakomity przykład filmów, których już się nie robi, granic, których obecnie się już nie przekracza, to Malibu Express na pewno zasługuje na wspomnienie. Nie na darmo film i cała twórczość Sidarisa otoczone są swoistym kultem. Ludzie oglądają te filmy nie dlatego, że są dobre, nie wracają do nich dlatego, że są dobre, wracają, ponieważ te filmy są złe, są kiczowate i oferują to wszystko, tą całą przaśność, która była w latach osiemdziesiątych. Jeżeli macie odwagę zanurzyć się w tych dziwacznych latach osiemdziesiątych, albo być może macie ochotę na powrót, na nostalgiczny powrót do filmu, który znacie ze swojej młodości, Malibu Express to kino dla was. I na koniec dziękuję wam bardzo za oglądanie, za słuchanie, za to, że jesteście, za wszystkie łapki w górę, komentarze, sugestie. Jak widzicie, powoli zabieram się do filmów, które mi polecacie i myślę, że będzie się ich coraz więcej pojawiało na kanale. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia, wesołych świąt i nie pijcie za dużo, bo po czterdziestce to wątroba już nie ta sama. <laughs> Trzymajcie się, cześć.